Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na demonstrację kolejnej funkcji, którą mamy do dyspozycji w zegarkach Apple Watch, a jest to nagranie dla osób, które wykazały się czujnością w poprzednim nagraniu o Apple Watch i zwróciły uwagę, że nagranie rozpocząłem od wizyty na stronie internetowej z poziomu zegarka. No i pojawiły się pytania, jak to możliwe, więc zobaczmy, jak to możliwe. W tym momencie mam otwartą moją szufladę i jestem na niej z poziomu mojego zegarka Apple Watch.
Przycisk.
Znowu przypominam ten sposób dziwny wysławiania się voiceovera.
Tutaj szukano fraz. Szukam informacji o wielokropek. Szybkość mówię sześćdziesiąt procent.
Czekajcie.
sześćdziesiąt procent. pięćdziesiąt pięć procent.
Zmniejszymy szybkość mówienia, może coś się zmieni.
A. Tutaj wpisz szukaną frazę. Szukam informacji o wielokropek. Pole wyszukiwania. Wyszukiwarka. Nagłówek poziomu dwa.
Wyszukiwarka klasyczna.
Otwórz menu główne. Przycisk.
Mogę otworzyć menu główne, które jest zwinięte.
Zwinięty. Otwórz menu główne. Rozwinięty. O, łącze. Twój pierwszy kęs, czyli ma zakochany połóż, łącze.
Przypominam, że normalnie VoiceOver tak nie czyta, robi to tylko w trakcie nagrania.
Kontakt, łącze.
Kontakt, zakochany po uszy,
Zakochany połóż, łącze. Kontakt, bezwzrokowa obsługa bankomatu, łącze.
bezwzrokowa obsługa bankomatu,
Technologie mobilne, łącze.
technologie mobilne. No to może kliknijmy sobie coś.
Podcast, czyli technologie, B, kontakt, łącze. Zakochany połóż, twój pierwszy kęs, czyli małe co nieco o komputer, zamknij.
Twój pierwszy kęs.
Strona W W W wczytana.
Strona W W W wczytana.
Twój pierwszy kęs, czyli małe co nieco o komputerze, nagłówek poziom jeden. dwudziestego siódmego marca dwa tysiące popełnione przez Piotr Witek. Twój pierwszy kęs to swoisty poradnik dla niewidomych oraz słabowidzących użytkowników systemu macOS. Stanowi zbiór krótkich tekstów, pełnych artykułów, podcastów, a nawet nagrań wideo publikowanych w mojej szufladzie, swoją treścią obejmujących system macOS, jego domyślny app. Przekrój informacji prezentowanych poniżej jest dość duży.
Jak widzicie, możemy w ten sposób przeglądać sobie klasyczne strony internetowe.
Głośność mowy, nagłówki.
Możemy sobie skakać po nagłówkach.
Spis treści, nagłówek poziomu trzy, zamiast wstępu, nagłówek VoiceOver i ustawienia, nagłówek system macOS i jego tajemnice, nagłówek poziomu trzy.
Sorry za te odgłosy.
Praca z tekstem i dokumentami, nagłówek poziomu trzy, aplikacje systemowe, nagłówek jeden. Bezwzrokowa obsługa Safari z VoiceOver w systemie macOS, łącze dwa. Część druga, bezwzroko trzy. Rozszerzenia dla przeglądarki Safari w systemie macOS, łącze.
Klasycznie wykorzystuję gesty jednym palcem po ekranie.
Zamknij.
Kliknąłem teraz w ten link, strona W W W wczytana
Strona W W W wczytana. Rozszerzenia dla przeglądarki Safari w systemie macOS na dwudziestego listopada dwa tysiące szesnastego roku popełnione przez Piotr Witek. Przyznam, że odkąd pojawiła się możliwość dodawania rozszerzeń do
i tak dalej. W ten sposób możemy sobie smerfować po internecie. Oczywiście Pytanie teraz, jak wpisać adres? I tutaj podpowiedź.
Zamknij przycisk.
Zacznijmy od tego, że lewy górny róg
Adres moja szuflada kropka p l, bezpieczne, przycisk.
mamy taki przycisk.
Zaznaczone.
Klikam i niestety nie ma tutaj opcji wpisania adresu.
Poprzednia strona.
Mogę iść na poprzednią stronę.
Poprzednia strona. Zaznaczone. Widok W W W.
Mogę, mam teraz zaznaczony widok W W W, czyli z tymi wszystkimi odnośnikami,
Zaznaczone. Reader.
ale mogę też włączyć widok readera, czyli bez tych wszystkich dodatkowych, niepotrzebnych odnośników.
Opcje widoku. Nagłówek.
No i tyle.
Odśwież stronę.
Mogę też stronę odświeżyć.
Moja szuflada kropka p l.
Niestety nie mam możliwości wpisania adresu, więc jak ja wchodzę na stronę internetową?
Zamknij przycisk. Zamknij przycisk.
No i tutaj mamy sposobów kilka. Ja najczęściej korzystam z dwóch. Jeden to po prostu dostajemy link do strony albo wysyłamy sami sobie, na przykład za pomocą um, poczty elektronicznej. W mailu otrzymujemy linka. Mo- linka możemy otrzymać także z poziomu wiadomości i to Wam już demonstruję. Wychodzimy sobie na tarczę zegarka.
dwa.
Wywołuję dwukrotnym naciśnięciem koronki ostatnio otwarte aplikacje.
Ekran zmiany aplikacji. Czyta.
Ekran zmiany aplikacji.
Telefon. Wiadomości.
I mam tutaj pozycję wiadomości, więc ją aktywuję.
Przeciągnij w górę, w dół. Zamknij przycisk. Przytam, odkąd pojawiła się możliwość ekranu. Wspomniana zmiana dotyczy znaleziono nagłówek.
I tu mam różne...
Wspomniana zmiana dotyczy K O C K Cze.
Czekajcie.
Zamknij przycisk.
Zamknij najpierw właśnie, bo tu już miałem otwarty adres.
Zamknij przycisk. Wróć. Wiadomości.
I mam wiadomości tutaj, które wysyłałem albo otrzymywałem w tym momencie
Informacje kontaktowe. Przycisk.
od Alicji.
Alumni. Nagłówek. Moja szuflada.
I mam tutaj po prostu link, w który mogę kliknąć i otworzyć sobie e, stronę internetową.
Dostępne czynności.
Coś takiego, gdzie pojawiają się linki, może pojawić się w różnych sytuacjach. Jeśli otrzymujecie wiadomość na przykład od taksówkarza, bardzo często się tak dzieje, że korporacje taksówkowe wysyłają Wam link do mapki, ale też na tej stronie internetowej, którą Wam przesyłają es em esem, znajduje się informacja, za ile będzie taksówka. I wtedy ja też zwykle nie wyciągam telefonu, tylko otwieram sobie tą stronę z poziomu wiadomości, aby na bieżąco na nadgarstku mieć podgląd, za ile podjedzie taksówka. Analogicznie, jak mam aplikację do R S S-ów, Newsify, polecam nieustannie, tam także wyświetlają się odnośniki. Mogę sobie kliknąć w odnośnik i otworzyć informację na przykład na stronie internetowej w pełnym widoku. Uważam, że działa to całkiem fajnie.
Żałuję, że nie można wpisywać adresów, chyba że znacie jakiś sposób na wpisanie adresu. Ja y, nie mam, nie znam, ale jeśli poznam, to wpiszę go w komentarzu. Wy tak samo, jeśli znacie, to podzielcie się proszę i napiszcie o tym w komentarzu, tak żeby inni użytkownicy mogli skorzystać z tej wiedzy. A póki co bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że informacja okaże się być dla Was przydatna. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Wtedy co dwa tygodnie będziecie otrzymywać informacje o, aktualiz- o aktualizacjach z mojej szuflady, oczywiście tych wideo. A póki co kłaniam się nisko i zapraszam do kolejnych vlogów z mojej szuflady. Piotr Witek.